Witajcie moi kochani, witam was serdecznie na kanale AroneyLps T V. W dzisiejszym filmiku ogłoszę wam konkursik. Ten spaniel będzie to figurka do wygrania, jest oryginałem. Co możecie zrobić, żeby wygrać tą figurkę? Pierwszy punkt: zasubskrybować mój kanał. Drugi punkt: zrobić pięknego fanarta dla mnie. Z tą figurką dziewięćset dziewięć. Kto zrobi takiego najładniejszego fanarta, wyślę mu figurkę spanielka. Fanarty będziecie mogli przesyłać na mojego Instagrama. Tutaj macie nazwę. I trzeci punkt, możecie zalajkować ten film i zalajkować pięć waszych ulubionych filmów z mojego kanału. A czwarty punkt to oczywiście dobra zabawa. Ja skontaktuję się z zwycięzcą przez mojego Instagrama. Przed zrobieniem tego fanarta, jak opublikujecie post albo po prostu wyślecie mi na priv, ale jednak jakby ktoś by chciał opublikować swój fanart dla mnie, to napiszcie mm, hashtag konkurs Aroney. A jeśli nie chcecie publikować swojej pracy, bo boicie się, że ktoś wam może skopiować, to możecie wysłać mi na prywatne wiadomości. Wyniki konkursu be-, odbędą się dwudziestego drugiego września w niedzielę. Ja się z wami żegnam i życzę wam dobrej zabawy. Pa, pa!